Cześć.
Cześć.
Jeszcze raz. Cześć.
Cześć. Cześć.
Witamy w kolejnym odcinku na kanale Gardens M P and Sons. Dzisiaj kolejny odcinek z serii Ogród Pełen.
Niespodzianek.
Witam pana Wacława.
Witam.
Witam pana Piotra.
Witam.
I dzisiaj będziemy sadzić yy, nasze egzotyczne rośliny.
Bananowce.
Tu mam na koszulce piękne palemki, więc będziemy sadzić
Bananowce.
bananowca. To jest Musa Dwarf Cavendish, który od około trzech lat hodowany jest w domu. Ogólnie jest to bardzo kapryśny, bardzo ciepłolubny bananowiec, trudny jak, no można powiedzieć, dosyć trudny w hodowli. I co? Nie chciał za bardzo rosnąć. Ciągle był taki mały, miał mnóstwo, tu bym poprosił o zbliżenie, odrostów. I wymyśliłem sobie, że być może jak mu te odrosty będę wycinał tymi oto właśnie nożyczkami, tak, dzieci będę mu usuwał, to nie będą wy, wypijały z niego wszystkiej energii i on będzie lepiej rósł.
Dzieci w tak zwanym usuwu.
I rzeczywiście to się poprawiło. Jeszcze tak duży nie był od tych trzech lat i postanowiłem, że w tym roku wysadzimy go do gruntu. Musimy mu wybrać miejsce lekko ocienione, bo słońce za szybko go może sparzyć. Nie jest też hartowany przez nas, żeby po prostu, no powinien być, ale damy go w takie miejsce, że być może będzie mu ok. Mamy tylko jeden problem. Jest doniczka z takim kołnierzem. Prosiłbym o zbliżenie, żeby to było widać. I raczej nie wyciągniemy, nie wyciągniemy rośliny. Dlatego zrobimy coś innego. Dobra.
Jak religia.
<laughs> Operacja. Dobra. Panie Piotrze, poprosiłbym o wyciągnięcie bananowca. Czy pan da radę, bo jest ciężki. O, dał radę nasz Piotr. Proszę, popatrzmy, jak korzenie. No, szału korzeniowego nie ma,
Nieźle, ta palma wczoraj gorzej wyglądała.
ale bryłka jest fajna. Dobra, Michałku, tam koło taczki jest łopata. Poprosiłbym, żebyś ją wziął. A my udajemy się na miejsce sadzenia. Pomyśleliśmy, że nasz, yy, nasza piękna roślinka będzie rosła w naszym przedogródku słynnym i, yy, i też takie miejsce odpowiednie tu wybrałem. Prosimy nie patrzeć na palmy, były zimowane bez ogrzewania, ale żyją. I myślę, że będzie tu. Jest troszeczkę cień od yy, krzaków, od tego studni, więc będzie ok. Dobra, synku, daj mi tą i będziesz mi przymierzał, a my kopiemy.
Jest, myślę, dobrze, tak jak mówi syn. I będziemy co robić?
Zakopywać.
Zasypywać. Dobra. To go zostaw, tak? Kostek. Nie, tu go o tak dodamy. Dobra. Zasypujemy, chłopaki. A Piotr nie bierze udziału? Nam nie pomoże Piotr? Tylko pan Wacław pracuje? O, jest, Piotr pomógł. Yy, troszeczkę przy takim zasypywaniu mogą powstać pewne luki yy, powietrzne takie, ale przy dużym podlaniu to wszystko się zamuli.
Dokładnie.
I nie będzie problemu. Nie będziemy tego rozkopywać bardziej. Robimy to troszeczkę. I teraz robimy, chłopaki, taką misę, żeby jak będziemy podlewać, żeby woda się tu trzymała. Dobra?
Liście.
Miskę. Tak jest.
Ja tu buduję.
Tam macie miskę. Tylko miskę budujemy w tym miejscu, gdzie jest spadek, nie? Nie musi być u góry, bo u góry i tak jest wyżej i woda nie będzie odpływać.
I tak będzie spadać woda.
Tada. I mamy skończone. O, jeszcze tutaj pewne niedociągnięcia.
No kilka niedociągnięć jest.
Tak? A gdzie tu widzisz dociągnięcia? Jest taka misa, zaraz go podlejemy, ale idziemy już yy, po wodę może i od razu weźmiemy drugiego bananowca, którego posadzimy. Proszę tam skierować kamerę. Przy tym oto pięknym rododendronie. Ogólnie musimy nakręcić film o naszych rododendronach. To jak one kwitną i to jak one wyglądają. Popatrzcie. Fioletowy taki jasny, tu jeden czerwony, on zaczyna kwitnąć, ale jest troszeczkę opóźniony, bo my go przesadziliśmy w tym roku. Tu jest czerwony olbrzymi i tam jest taki mega fioletowy, tak? Czy różowy. No, a oprócz tego jest wiele białych jeszcze, które już przekwitły. Oprócz tego, no, są olbrzymie. Naprawdę to już jest czym się pochwalić. Lecimy. Patrzcie na to. Myślałem, że jest trupem. Patrzcie, co tu wychodzi. Tylko że końcówka zaczęła tak zamierać.
Pleśń synów coś?
Nie, nie wiem. To za, raczej nie pleśń, tylko takie, no jakby zamarła ta, ta tkanka tego liścia. Ale tu, tu jest zielone.
Zaczyna coś, coś żyje.
Tu jest całkowicie martwe. Ale damy mu szansę. Damy mu szansę, bierzemy go z panem Wacławem i po prostu wieziemy i do gruntu. Co będzie, to będzie.
Dobra, ja myślę, że to gdzieś tu. Tu będzie się wyrastał bananowiec. Chyba że bardziej go dać tu, gdzie ty teraz stoisz. Co myślisz, synu?
No tylko to tata jest tutaj. Bo to by było jeszcze przejście wtedy.
Tu? Mhm. No dobra, to możemy wykopać. Zobaczymy dziurę, chyba nie trzeba dużą, bo, bo on ma prawdopodobnie niezbyt rozwinięty system korzeniowy, bo prawie nie istnieje.
Dlaczego?
Ale spróbuję. O, jak sucho. Zobacz, czy on tak wychodzi, czy musimy go jeszcze więcej podkopywać. Nie, nie wychodzi, to czekaj, ja ci pomogę.
No.
On jest jednak bardzo ciężki.
Czekaj, czekaj. Dobra.
I chyba...
Przechylimy go. Dobra, o. Trzymaj, trzymaj donicę. Czekaj, damy tu, żeby mama widziała. O.
Ale idzie.
Jest fajna bryłka korzeniowa. Nie, troszeczkę za, za duże w porównaniu do naszego wykopanego otworu. Dobra. Powiększymy. Mm. Jest równo z gruntem, czy bardziej dawać?
Tak. Nie, jest okej.
Jest ok, dobra. To weźmiemy trochę wody. O. Dobra, i zasypujemy synku taką.
Panie Wacławie?
Panie Wacławie, co pan robi? Co? Co pan robi? Co pan kombinuje?
Otrzymuję tylko do kieszeni.
Pan Wacław. On zawsze ma dużo pomysłów.
Tak.
O, na razie taką ziemią, synku, bezdarni, dobra?
Okej.
I teraz zobacz, tu mamy zaczątek tego, tej misy, nie? Troszkę duży. O, tu zredukujemy i robimy ładną, jak najładniejszą misę. Tam masz sporo fajnej ziemi, bo ta misa musi tutaj trzymać wodę, żeby on
Miał wilgot.
tak miał niezbędną do wzrostu wilgoć, do wzrostu i do po prostu przetrwania, bo jego losy nie są jeszcze przesądzone.
Do przetrwania.
Nie? Musi być wszędzie równo, nic nie może być, wiesz. No, są takie dziury, tak, kotku?
A na koniec mogę powiedzieć.
Możesz teraz już powiedzieć, proszę. Pan Piotr ma coś do powiedzenia.
A jakby auto nie miało wału napędowego, to by nie jechało. Wał napędowy służy, żeby napędzać tylne koła albo cztery koła.
Bo jak klikniecie w samochodzie gaz, to przekaźnik jest i przysyła wału napędowym. I silnik napędza wał napędowy i wtedy można jechać.
Musimy poczekać, panie Wacławie, aż pan Piotr tutaj przedstawi widzom y, istne techniczne y, takie nowinki. A teraz zaczynamy zamulanie i podlewanie obfite tego suchego kawałka. Się woda trzyma. Wał jest zrobiony prawidłowo.
Wał napędowy też.
Potem jeszcze, tak, wał napędowy. Potem mamy tu trochę ziemi. No i potem jak będzie, jak to osiądzie, to, to uzupełnimy.
Dosypiemy.
Dobra. A teraz idziemy w ostatnie miejsce. Zajmiemy się sadzeniem.
A, akurat zapomniałem.
Panie Wacławie,
Akurat zapomniałem.
Fi,
Nie pamiętam.
Fiku.
Nie pamiętam akurat.
Fikusa B,
A, Benjamina.
Będzie
No co tak powiedziałeś przed chwilą?
Beniamina. Ale to może Benjamin.
po angielsku.
Weźmiesz fikusa, synu, a ja wezmę wodę. Podlać przy okazji jukę filamentozę i, bo tak jakoś ledwo wszędzie, proszę, żebyście zobaczyli, jak pięknie wygląda ta funkia, jak niebieskawo, yy, szarawe ma liście i jak pięknie kropelki wody na niej się zatrzymują, mimo że, yy, tak jak pokazywaliśmy ostatnio, była uszkodzona przez mróz dosyć bardzo. O, tu jest nasz, nasz piękniś, yy, który wymaga opieki niesamowitej. W sumie nie wiadomo czego do końca wymaga, ale yy, no jest ciężko z nim, nie?
Nie lubi ani zbytniego słońca, ani zbytniego cienia, ani wiatru.
Ani, ani za mało słońca, ani za dużo wody, ani za mało wody. Bym miał dla niego to miejsce. Co wy na to? Troszkę schowany za tym, troszkę schowany za tym. I myślę, weźmiemy troszkę darni, zerwiemy, bo żeby go od razu nie pochłonęła.
Kiedy ostatni raz tutaj y, kosiłeś trawę?
Dwa tygodnie temu?
Chyba dwa tygodnie, no.
No, dwa tygodnie już by się przydało wykosić, ale chyba na razie nie.
O, przepraszam. Tak.
Dobra, synek, zaczynamy. Trzymaj za donicę. A, dobra, czekaj. Uwaga. Puknij mi w tył. O, dobra, wychodzi. Wychodzi. Beniaminek wychodzi.
Jak korzenie? No, takie.
O, słabe, ale to nic. Ważne, że bryłka się trzyma korzeniowa. Ja nawet bym powiedział, że rzeczywiście za, yy, za głęboko.
Troszeczkę nas niepokoją tutaj pewne zapylacze, ale chyba nam krzywdy nie zrobią. Uwielbiają rododendrony. Proszę sobie, nie musicie patrzeć na mnie, bardziej na rododendrona, jest przepiękny.
Ja byłam przekonana, że te, tego fikusa po, y, posadzisz gdzieś na tym naszym, wiesz, ogródeczku tutaj malutkim.
Nie, bo on strasznie bardzo nie lubi słońca. Już przypaliło mi kiedyś takiego i ja go chciałem posadzić w takim miejscu, gdzie on się ukryje przed słońcem i będzie mógł sobie całe lato w spokoju.
W domu pamiętam, miałam kiedyś wielkiego takiego fikusa i rzeczywiście był przy oknie, ale tam y, po południu już nie było słońca.
No. Tak, ale też przy oknie być może to jest jednak jakieś... Y, szyba y, neutralizuje pewne y, promieniowanie.
A wiesz, jakie ja miałam okna w domu z podwójnymi, nie? <laughs> To były podwójne okna.
Tak, tak, po niemieckie.
Po niemieckie podwójne okna, tak.
Bądźmy cichutko, bo zaraz Piotr przyjdzie i nam jakiś wykład zrobi z mechaniki. Polecam zawsze robić taką misę. Ona naprawdę robi niesamowitą robotę nawet podczas opadów deszczu. Ta woda się gromadzi i spokojnie sobie potem wsiąka w miejsce posadzenia rośliny i jej wzrostu. To jest fantastyczny wymysł, pomysł. Także my go prawie zawsze stosujemy.
A czyj to był pomysł? To był jakiś twój, czy to gdzieś przyuważyłeś?
To jest na pewno pomysł, który wpadł ktoś już bardzo dawno, nie? Także czy nie jestem w stanie powiedzieć, ale, ale zawsze go staram się stosować. Okej, fikusik posadzony. Teraz go ładnie podlejemy. Jesteśmy, jesteśmy ciekawi, jak ta typowo domowa roślina poradzi sobie w tych warunkach. Tak samo jak Musa Draft Cavendish, nie? O, widzimy już, że nam tutaj się yy, tak, zrobiła taka dziura, czyli pustka, pustka się otworzyła, troszeczkę zamuliła, więc ją uzupełnimy i, i po raz kolejny podlejemy.
Taka dziura zrobiła.
O. Okay. Pustka zalana. Z tej strony damy, żeby z tej strony troszeczkę wypukiwało. O. No i dobra, chyba już się zamuliło. No i to byłoby na dzisiaj tyle. Moi pomocnicy już jeżdżą. Moi pomocnicy już jeżdżą na rowerze i, i są zajęci czymś innym, a my kończymy ten odcinek i zapraszamy na kolejny.